Witam wszystkich bardzo gorąco i zapraszam Was na nowy odcinek ze zdrapkami. Bardzo dużo osób pisało mi ostatnio, żebym zrobiła taki specjalny odcinek, żebym zdrapała wszystkie zdrapki za złotówkę, jakie są w ofercie. Także stwierdziłam, że to bardzo fajny pomysł, więc pochodziłam po kolektorach, poszukałam tych wszystkich zdrapek, bo wiadomo, nie w każdej wszystkie zdrapki są, ale udało mi się, tak mi się wydaje. Także dzisiaj zdrapiemy wszystkie rodzaje zdrapek za złotówkę i zobaczymy, czy przyniosą nam one szczęście, więc jeżeli trzymacie za mnie kciuki i wierzycie, że mi się uda, to proszę o kciuki w górę i co? Zapraszam do oglądania, łapka w górę i oglądamy! A więc przede mną zdrapki za złotówkę, także słuchajcie, zaczynamy od pierwszej zdrapki, którą tutaj mamy, stokrotka, czyli po prostu w poziomej linii musimy zdrapać trzy takie same symbole. Pierwszy symbol, który mamy, to raczek, nieboraczek, jaki raczek, krabik, oj dobra, dobra, <laughs> pomijmy to. Dalej mamy słońce, słońce gorące i następnie napój, czyli niestety tutaj w pierwszej linii nie wygraliśmy, ale mamy jeszcze grę drugą i grę trzecią. W grze drugiej znowu mamy krabiczka, tym razem się nie pomyliłam. Dalej mamy ananasa i palemkę, czyli również nic nie wygrywamy. Kolejna szansa na wygraną to słońce gorące. Dalej słońce jeszcze raz i czy będzie kolejne słońce? Ach, niestety mamy łódkę, także pierwsza zdrapka za złotówkę jest przegrana. Lecimy z kolejną zdrapką. Kolejna zdrapka jest to złota karta, czyli trzy takie same kwoty i wygrywamy daną kwotę. No to zaczynamy. Lecimy z tym tematem. Co pierwsze? 25 zł. Kolejna kwota to 30 zł, 35 zł. Dalej kolejna jest złotóweczka. Następna również złotóweczka. I czy obok będzie złotówka? Czy nam się poszczęści? 15. No ale mamy jeszcze jedną szansę. Chyba jeszcze jedna na złotówkę. Więc okej, fajnie, złotówka, czyli nam się po prostu zwróciła pierwsza zdrapeczka. Także tak, już dalej nie będę zdrapywać, bo jak widzicie tutaj dalej już nic nie będzie, także 1 złotych tu jest z nami. Straszne pieniądze, słuchajcie, straszne pieniądze. Kiedyś bardzo lubiłam tą zdrapkę. Zobaczymy, czy teraz nam przyniesie szczęście. Musimy znaleźć taki dolarek i wtedy wygrywamy przypisaną do niego kwotę. Pierwszy symbol to worek, był warty 10 zł. Kolejny to monety za 2 zł. Dalej safe za 20 zł i plik złotóweczka, czyli wygraliśmy kolejną złotówkę, bardzo fajnie. Następnie zdrapka świąteczna. Jeszcze mi została, także musi oczywiście się pojawić trzy takie same kwoty i wygrywamy kwotę. Coś podobnego, słuchajcie, do złotej karty, tyle że wersja świąteczna po prostu. 2 złote, złotówka, 20 zł, 2000, Złotóweczka, 5 zł i jeszcze złotówka by nam się przydała, żeby wygrać. Niestety jej nie było, więc nie wygraliśmy. Następnie mamy, słuchajcie, lotka. Lotek. Na czym polega? Musimy znaleźć, słuchajcie, dwa razy słonik podwaja wygraną, ale generalnie musimy znaleźć słonika i wtedy wygrywamy wygraną. Zobaczmy na początku, co mamy do wygrania. 1000 zł, więc zobaczymy, czy nam się uda wygrać tysiaka. Fajnie by było, prawda? Pierwszy to ślimak. Kolejny. Oj, znowu myślałam, że to będzie ślimak, a tu wiewiórka z ogonkiem. I dalej mamy motyla, motyla noga i kurczak, czyli nie wygraliśmy. I co dalej? Następnie będzie zdrapka za złotówkę, która nazywa się Wabank, czyli tu mamy moją liczbę, a moją liczbą jest dzisiaj 4 i musimy znaleźć w grze tą liczbę i jeżeli będzie, to wygrywamy wygraną. Więc na samym początku trafiła nam się dwójeczka, dalej trafiła nam się trójeczka, dziewiątka, no i mamy tu jeszcze 3 szanse w ostatniej grze, a więc 7, 6 i 1. No niestety nie wygraliśmy, ale zobaczmy, jaka była do wygrania, jaka była wygrana do wygrania. 5 zł, 500 zł i 100. No niestety, może przyniesie nam szczęście, słuchajcie, zdrapka z takim pięknym tytułem Kocham Cię. Czy Kocham Cię nam przyniesie wygraną, czy nie przyniesie? Jestem ciekawa, także sprawdźmy. Musimy znaleźć na polu gry kwiatka, różyczkę właściwie i wtedy wygrywamy kwotę. Więc dawno tej zdrapki nie zdrapywałam, szczerze mówiąc. Czekoladki. Ona chyba nie jest jakoś popularna, ta zdrapka. Lowe krowę. Jeszcze jeden czy dwa symbole, jak myślicie, bo ja nie wiem. Może nawet trzy jeszcze. Dalej mamy łuk. Tu będzie jeszcze jeden symbol. Amorek. A tu już nic nie ma. A do wygrania było 60 zł. Niestety nie trafia do nas 60 zł. I kolejna zdrapka, którą mamy za złotówkę, jest to kółko i krzyżyk. Wiadomo, o co chodzi, więc szukamy na początku w pionie. Kółeczko, kółeczko i xik. Teraz może w poziomie x i kółko. No to teraz kolejny sobie zróbmy pion. X, x. Tutaj kółko i tu kółko, czyli nawet po skosie nie było, w poziomie nic nie było, także nie wygraliśmy. Następna zdrapka za złotówkę jest to 7, 13, 21, czyli po prostu obojętnie, bo dużo ludzi troszeczkę myli, czyli że w grze pierwszej musi być suma liczb 7, a w grze drugiej 13, a w grze 21 nie. Obojętnie, obojętnie w której grze musi po prostu suma wynosić albo 7, albo 13, albo 21, więc liczymy 7 plus 7 to jest 14, plus 3. Wow, co tam się dzieje? Jakieś wybuchy. 17, czyli nie wygraliśmy, a do wygrania było złotych 200. Kolejna gra jest to 3 plus 8 to jest 11 Czyli 12, byliśmy bardzo blisko, no ale niestety nie. A do wygrania ile było? Jeszcze raz zobaczmy, 2 złote. No i ostatnia nasza szansa w tej grze jest to 1 plus 9, czyli 10. I tu trójeczka jakby była, było fajnie. Niestety mamy 11, czyli również nic nie wygraliśmy. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o zdrapki złotówkowe, ale mamy, słuchajcie, jeszcze inne wersje, bo na przykład Straszne Pieniądze, mam wersję żółtą, ale znalazłam również taką bardziej halloweenową, więc spróbujmy, zobaczymy. To o co samo chodzi, czyli po prostu musi być plik. Jednak jest trochę inna szata graficzna, więc stwierdziłam, że fajnie byłoby zdrapać również w tym odcinku, skoro troszeczkę jakoś tam się różni. Więc mamy monety, worek, safe i ostatnie pole na wygraną. Karta za 200 zł niestety nam wygranej nie przynosi. I jak widzieliście, mieliśmy kółko i krzyżyk w wersji fioletowej i mamy również kółko i krzyżyk troszeczkę innej wersji, nawet tej jakby czcionka, nie, może tylko kolor się różni. Wersja zielona, więc spróbujmy też wersję zieloną. A nie sprawdziłam tu ile do wygrania, mnie to zawsze ciekawi. Do wygrania było 150 zł, ale i tak nic to nam jakby nie zmienia. Więc lecimy teraz tutaj z pionem, więc mamy tak, kółeczko, kółeczko i kółeczko i wygraliśmy automatycznie. Jej! Zobaczymy może, czy jeszcze coś dalej wygramy. Widzicie, fajny to był pomysł, żeby zdrapywać tutaj jeszcze raz. Tylko że inne kolorki. No, no, no. Tutaj iksik. Może jeszcze raz coś wygramy. Fajnie by było. No niestety, ale wygraliśmy raz, więc zobaczymy, co było do wygrania. Złotóweczka. Także muszę powiedzieć, że w dzisiejszych zdrapkach nie wygraliśmy nic więcej niż złotówka. Złotówka to była najwyższa wygrana. A więc, moi kochani, zdrapałam dzisiaj 11 zdrapek. No 11 zdrapek za złotówkę nie ma, ale tam niektóre się różniły kolorem albo szatą graficzną. I udało mi się wygrać tylko 3 złote, więc trochę słabizna. No chyba mi się, nie, raz mi się udało w zdrapce po złotówkę wygrać 5 złotych i to była moja najwyższa wygrana i zawsze mnie ciekawi, ile wy najwięcej wygraliście, ile wam się najwięcej udało wygrać w zdrapce po złotówce, także dajcie znać. No i co? Miejmy nadzieję, że kolejny zdraping będzie szczęśliwy, jeżeli wierzycie w to i chcecie więcej zdrapek, chcecie częściej na moim kanale zdrapki, to oczywiście poproszę o kciuki w górę. Jak będzie dużo kciuków w górę, ja wtedy widzę, że jesteście zainteresowani tą serią i będę nagrywała częściej. To jest dla mnie mega, mega wielka motywacja. No i co? Ja dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się podobają moje filmiki, no to zapraszam również do zasubskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco. Wtedy będą się tam filmiki wyświetlały w subskrypcjach i będziecie po prostu je widzieć. Także jeszcze raz dziękuję za oglądanie, ślę buziaczki dla Was, pozytywną energię i do zobaczenia w kolejnych filmach, nie tylko zdrapkowych. Pa, pa!